Jakie znaczenie ma tlen? Tlen w przyrodzie jest niezbędny organizmom do procesu oddychania, co jest oczywiste. Obniżenie zawartości tlenu w powietrzu z 21 do 15% powoduje zaburzenie pracy organizmu, a spadek poniżej 10% może prowadzić do zgonu. Następna właściwość. Jak wiemy, bez tlenu nie ma ognia. Tlen podtrzymuje spalanie. Ujarzmienie ognia było przełomem w historii ludzkości. Tak zwana hipoteza gotowania głosi, że użycie ognia odegrało kluczową rolę w naszej ewolucji. Darwin opisywał odkrycie przez ludzi sztuki rozniecania ognia tymi słowy. Po wytworzeniu mowy odkrycie sposobów wydobywania ognia zajmuje pierwsze miejsce w szeregu wynalazków ludzkiego plemienia. Tlen wykorzystywany jest także w przemyśle. Jest wykorzystywany do spawania w wysokich temperaturach, na przykład znajduje się w palnikach acetylenowo-tlenowych. Tlen pobierany z powietrza wykorzystywany jest także w procesach przemysłowych. Duża ilość tlenu używana jest w hutnictwie oraz przemyśle chemicznym i rakietowym. Tlen wykorzystywany jest także w mieszankach oddechowych dla nurków i astronautów. Tlen wykorzystywany jest także w medycynie. Tlen medyczny podawany jest w różnych sytuacjach zagrażających zdrowiu i życiu. Stanowi wsparcie w leczeniu różnych schorzeń płuc np. i układu oddechowego. Tlen o odpowiednim stężeniu jest podawany także wcześniakom w inkubatorach. Tlen podany np. w komorze hiperbarycznej ma właściwości wspierające system odpornościowy, wspomaga funkcjonowanie serca i pracę układu nerwowego oraz zwiększa ogólną wydolność organizmu. Należy jednak uważać podczas jego dawkowania. Niewłaściwie podawany tlen może być szkodliwy. Oddychanie czystym tlenem jest niebezpieczne, gdyż przyspiesza czynności życiowe i doprowadza do zatrucia organizmu. Jedynym naturalnym producentem tlenu w przyrodzie, który go dostarcza, są organizmy fotosyntezujące. Mamy tu na myśli głównie rośliny. Tlen zużywany jest też w wielu procesach występujących w przyrodzie, na przykład wietrzenie skał czy procesy gnilne. Ale tlen z parą wodną w powietrzu powoduje także korozję metali, czyli jak gdyby straty w gospodarce.